Na każdej maturze podstawowej z matematyki pojawia się jedno zadanie zamknięte z logarytmów. Dzisiaj rozwiążemy sobie kilka tego typu zadań. Pierwszy typ zadania, mamy różnicę dwóch logarytmów o tych samych podstawach. Na po- samym początku tą dwójkę włożymy sobie do potęgi, do wykładnika liczby logarytmowanej. Czyli to będzie się równało logarytm o podstawie trzy z sześć do potęgi drugiej. Tak, może to w ten sposób zaznaczę. sześć do potęgi drugiej. Zgodnie ze wzorem k razy logarytm a z b to się równa logarytm o podstawie a z b do potęgi k. Ten wzór jest w tablicach. I odjąć od tego logarytm o podstawie trzy z czterech. To się równa logarytm o podstawie trzy, sześć do potęgi drugiej to jest trzydzieści sześć minus logarytm o podstawie trzy z czterech, a to się równa zgodnie z definicją różnicy logarytmów logarytm o podstawie trzy z, no te liczby teraz trzeba podzielić, czyli trzydzieści sześć na cztery. Czyli to będzie logarytm o podstawie trzy z dziewięciu. A teraz zadajemy sobie pytanie, do jakiej potęgi muszę podnieść trójkę, żeby wyszło dziewięć? Do potęgi drugiej. Kolejny przykład. Logarytm o podstawie dwa z czterdziestu ośmiu minus logarytm o podstawie dwa z trzech. Jest to równe logarytm o podstawie trzy z czterdzieści osiem przez trzy. Przepraszam, o podstawie dwa z, logarytm, z czterdzieści osiem przez trzy, czyli to jest logarytm o podstawie dwa z szesnaście. A do jakiej potęgi trzeba podnieść dwa, żeby wyszło szesnaście? No do czwartej, czyli to jest cztery. trzy logarytmy o podstawie sześć z dwa dodać logarytm o podstawie sześć z dwadzieścia siedem. Tak samo trójkę wsadzamy do potęgi dwójki, czyli to jest równe logarytm o podstawie sześć z dwa do potęgi trzeciej, dodać logarytm o podstawie sześć z dwadzieścia siedem, a to się równa logarytm o podstawie sześć z osiem dodać logarytm o podstawie sześć z dwadzieścia siedem, a to się równa, dodajemy logarytmy, więc liczby logarytmowane mnożymy, czyli logarytm o podstawie sześć z osiem razy dwadzieścia siedem, czyli to jest logarytm o podstawie sześć z liczby dwieście szesnaście. A do jakiej potęgi musimy podnieść szóstkę, żeby wyszło dwieście szesnaście? Do trzeciej, czyli to wszystko jest równe trzy. Logarytm o podstawie pierwiastek z dwóch z dwa, banalne zadanie z ostatniej matury. Do jakiej potęgi trzeba podnieść liczbę pierwiastek z dwóch, żeby wyszło dwa? Oczywiście do potęgi drugiej.
Teraz mamy uporządkować liczby rosnąco, czyli od najmniejszej do największej. I mamy taką liczbę A, B i C. Musimy sobie po prostu te liczby policzyć. Zobaczmy. A to się równa logarytm podstawie cztery z ośmiu. Inaczej napiszę, logarytm podstawie cztery z ośmiu to się równa A w tą stronę. Czyli zgodnie z definicją logarytmu cztery do potęgi A to się równa osiem. cztery to jest inaczej dwa do potęgi drugiej. I jeszcze to do potęgi A się równa osiem, czyli dwa do potęgi trzeciej. Zatem dwa do potęgi i potęgujemy potęgę, czyli mnożymy wykładniki, dwa do potęgi dwa a jest równe dwa do trzeciej. Podstawy mamy równe, więc wykładniki też muszą się zgadzać. dwa do dwa a to jest to samo co dwa do trzeciej, czyli dwa a równa się trzy. Dzielimy przez dwa i wychodzi nam, że a to się równa trzy drugie. Tak samo robimy z liczbą b. Logarytm o podstawie jedna druga z cztery to się równa b, czyli jedna druga do potęgi b to się równa cztery. Zatem dwa do potęgi minus pierwszej do b to się równa dwa do drugiej, czyli dwa do potęgi minus b to się równa dwa do drugiej, zatem minus b to się równa dwa, czyli b to się równa minus dwa. I tak samo z liczbą c. Logarytm o podstawie osiem z szesnaście to się równa c, czyli osiem do potęgi c to się równa szesnaście, czyli dwa do potęgi trzeciej i do c to się równa dwa do czwartej, czyli dwa do potęgi trzy c to się równa dwa do czwartej, czyli trzy c to się równa cztery, czyli c to się równa cztery trzecie. Zatem widzimy, że najmniejsza z tych liczb to jest liczba b, bo jest ujemna. I teraz musimy porównać trzy drugie do czterech trzecich. No a inaczej możemy zapisać, że to jest jeden i pół, a c to będzie jeden i trzy w okresie, czyli widzimy, że większa jest liczba a, czyli uporządkujemy je w takiej kolejności. Najmniejsze b, później c i później a. I to już wszystkie typy zadań z logarytmami, jakie najczęściej pojawiają się na maturze podstawowej.